Ojciec wam zaraz robi kebaba. Mięso z udek z kurczaka. Sól z kartonu. Czosnek, dużo, cztery ząbki. Majeranek. Przyprawa do kurczaka. Obserwuj starego. Papryka. Co jest z tą papryką? Czosnek niedźwiedzi. I kurkuma. No ja jestem ciekawy, czy tak się będziecie zajadać. Kefir. Mieszamy i zostawiamy na dwadzieścia cztery godziny. Dzisiaj nie będzie kepsa. Jak tam nasze mięcho? O, to dopiero będzie smakowało. A nie jak te z tych waszych but tam te kule mocy. <laughs> Teraz patrz ta i się ucz ta. Jedno, drugie. Cebulka na koniec. Do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni. I będziemy sprawdzać.